Siema, siema, to ja, Nesquu. Witam was ponownie w Pet Legends. Tak. No ja po dzisiejszym odcinku no miałem takie pety, ja dostałem jakiegoś typa takiego peta. No miałem mało tej kasy, ale przeszłem kilka, no... Przeszłem kilka tych map, poziomów poza odcinkiem. Więc no. Będziemy nam dalej zbierać, bo jak widzicie, mamy triple money za kody, bo są darmowe kody, wpiszcie sobie na przykład, nie wiem, na Chrome, kod do Pet Legends, 30 kody na dużo triple money. Tu będziemy kosztować to 1 200 000, więc trzeba będzie pozbierać to jakoś. Więc no, uzbieramy się. Tu przy okazji sobie będę zbierał. Tu jest... Czekajcie, co to jest? Już aura. To jest za... Tak, czekajcie, ja się teleportuję do shopa. Kurde, za co tam było to? Za gold chyba. Dobra, widzowie. To jest oczywiście nowy, niech zostawi łapkę i suba. Jeśli ktoś chciałby może zostawić moim też jakieś tam paysafe cardy itp., to piszcie, po prostu piszcie, zaraz włączę komentarze też po odcinku, jak nagram go. Już to dzisiaj, bo to będzie mój drugi dzisiaj odcinek. Więc zapraszam do subskrybowania. Dzięki wielkie pierwszym subskrybentom. Myślę, że będziecie. O, widzowie, dobra, mamy już nową arenkę. Dobra. Jest. No i teraz tu się dostaje kasy, patrzcie, widzowie, jak to leci. Tutaj jaka wielka. 5 milionów, o kurde, rainfall. 360k, widzowie. Da, 700k, to będzie, kupujemy to za 700k. Zobaczymy, jakie mają pety, o jakiej mocy. A co tam jest? A tam jest to. Za te.
Dobra, widzowie, kupujemy jajeczko. W ogóle był update jakieś kilka dni temu. O! Rare! Dobra, widzowie. 560 mocy, widzowie. Ja nie mogę. Dobra, to zbieramy na kolejne. Ja mogę iść 5 nosić, aha. A czekajcie, jeszcze pójdę na spawna. A to jak się to wymienia? Jak to w ogóle to się wymienia? Jakby. Find all keys and open the secret door. No dobra, czyli musimy znaleźć te klucze, które tam. No to lecę. Po to oni to były, dobra. Teraz to będzie Atlantis. Dobra, otwieram kolejne jajeczko. Przyznam się później jakiś opening. Uwaga, co nam dropnie? No, common, dobra, może być. 525 mocy. Dobra, widzowie, moje pety są o wiele lepsze. Najlepszy pecik. Dalej kolejny, zaraz będzie jajeczko otwierane. Dwa pety chcę wymienić. Albo w sumie już będę zbierał. No te 4 minuty jeszcze uzbieram. Podobno są trade, widzowie. O. Dajmy takiego bidacka. Bidak. A.
Dobra. Szósty, dobra. Ale trzeba nam się skończyć momenty, mam jeszcze dużo tego. Robimy jeszcze 3 miliony widzowie. Znaczy dokładnie to 2 miliony 900, 2 miliony 800, dobra. Co widziałem, jakoś tak mówię, ale mnie strasznie ząb boli. No i aha. Jak on mi to da. Dobra, widzowie. Przecież wy to... Dobra. Uznam, że tego nie widzicie. Okej? Bo wy... Widzowie... Dobra. Dobra, dobra, dobra. Rozumiem, rozumiem. Ja wszystko rozumiem. Po prostu, no ja rozumiem. Tak, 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 tak. Ja tak to rozumiem, że to jest masakra. Ja pierdzielę. Ile tu ma niby mocy w porównaniu do tych petów? O, ile ma? O, 1000, dobra, to sobie weźmiemy. Ja pierdzielę, dobra widzowie. Chłopie, stałem się szefitem. Szefem. Tyle powiem. Czyli jednak dobrzy ludzie istnieją w świecie. Ostatnie 6 milionów tak w ogóle zostało do next krainy, mam 11 koła golda. Dało się farmić dużo tego, to sobie kupimy zasada golda i kupimy jakby więcej money. Tam jest takie ulepszenie, więc no. 16 chyba. Kurde, myślałem, że tak się ładnie to robi i się zatrzyma. No i tutaj widzowie, to ja dostaję cash potencjał. Po 3 miliony. Uwaga, ile to ma? W każdej krainie widzę, zrobimy taki challenge, sprawdzę jeszcze. Ile on ma? Dwa koła.
O, tu coś jest. Make Rainbow Pets. Okej, okej. Czyli jakby... O co chodzi? A nie mamy do zrobienia jakichś petów żadnych. Dobrze, 9 minut odcinka. Teraz będzie koniec już. Za niedługo. Nie to zaraz, tylko za niedługo będzie koniec odcineczka już. Dobra, widzę, albo sobie jeszcze może zrobimy sobie zaraz jakiś opening. Dobra, widzę, możecie się spodziewać fajnego openingu, wyczekiwać. Jutro już nawet, albo jeszcze, no nie wiem kiedy. Znaczy jutro wyczekiwać mega mocnego openingu zamanej, ale to pewno może w next świecie. O, dobra, next klucz, dobra, pół. Dobra, czekajcie. Ja wiem, że mogę zblokować, widzowie, ale wiecie co, ja chcę podbierać z kasy, dobra? 100 milionów będzie mi starczy. Dobra, widzowie, to są bogaty fest. Po 255 koło mocy. No to tutaj będziemy schodzić fest dużo. Po ile? Po ile tu jest? Po 13 milionów mocy. To widzowie, zobaczcie, jakie to będą... Dobra, common. Po 3K. No nie jest tak dobrze, jakbym chciał, no ale... Zawsze coś. Trzeba farmić. Będzie opening, mega, mega opening. Później zrobimy je shiny, rainbow i gold. Nie, shiny i rainbow, coś takiego. I light, czyli dark. Jeszcze będę po odcinku będę farmił tutaj. Bo nie wiadomo, czy ten 11 minut odcineczka. No to ja, widzowie, myślę, że będziemy się powoli żegnać. Ja was zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału. No więc ja was żegnam z moimi oto nowymi, lepszymi petami. Tymi petami pięknymi. Ja was żegnam, trzymajcie się, czołem.